Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie dzisiejszego poranka piątkowego. Jest ze mną Mieszko. Tutu, mleczko jeszcze chcesz? Robiliśmy właśnie placuszki, tak jak ostatnio nauczyłem się i już mi to weszło w krew, powiedzmy. Misio tutaj je i popija mleczkiem, a ja zrobiłem ich aż tyle. Zrobiłem podwójną porcję i teraz będę sobie szamał. Żona też zje, zaraz przyjdzie, bo pojechała do ciucha. No. Już popracowałem troszkę i teraz śniadanko po pracy dopiero. No ale tak to jest, jak się wstaje równo o dziewiątej. Wszedłem, moi drodzy, dzisiaj trochę w inną stronę ze swoim spacerkiem z psem. I chciałem z wami pogadać o, o relacjach takich, o poznawaniu nowych ludzi, o znajomościach i tak dalej, bo wspomniałem o tym w poprzednim, poprzednim vlogu na końcu i, i jakoś zapomniałem o tym kompletnie. Eee, chciałem wam powiedzieć, jaki ja mam problem z poznawaniem ludzi, a raczej z utrzymywaniem relacji. Nie wiem, możecie dać znać właśnie, czy wy też tak macie, czy też nie. Ale to zawsze o tym mówię, zawsze dawajcie znać w komentarzach. Odnoście się jakoś do tego najlepiej, bo jestem bardzo ciekaw, jak to jest u innych. Eee, i, I wygląda to u mnie tak, że ja jestem teoretycznie introwertykiem i no tak zawsze myślałem. No i chyba ja jestem introwertykiem, bo no nie lubię jakoś ludzi. Zawsze miałem takie podejście, że najlepiej mi jest samemu w mojej bańce, w mojej ciemnej piwnicy. Jak nikt nie ma do mnie dostępu, ja mogę sobie grać i, i jestem w, w swoim takim kąciku, nikt mi nie przeszkadza, czuję się najbardziej swobodnie. Wiem, że dużo osób tak ma i to właśnie w większości introwertycy, ale też lubię czasem się spotkać z, z kumplem na piwko, tego typu rzeczy. Mm, może nie w jakimś dużym gronie ludzi, ale tak właśnie pojedynczo. No i chciałbym mieć takiego... Nigdy w życiu nie udało mi się utrzymać takiej relacji, może też przez to, że się często przeprowadzałem, ale takiej relacji z ziomkiem, żebym, żebym miał takiego kumpla na, wiecie, od, od dzieciaka z bloków, powiedzmy, e, aż do, do teraz, powiedzmy, tak. A wiem, że dużo osób tak ma, nawet introwertyków. Nie wiem, kumpel z osiedla, czy tam z, z naprzeciwka z domu, przykładowo. No i zawsze mi to jakoś umykało, zawsze e, paliłem mosty z tymi znajomymi i nie, nie potrafiłem kompletnie tej relacji utrzymać, takiej kumpelskiej. Tym bardziej odkąd mam żonę, a raczej odkąd miałem dziewczynę tak naprawdę, e, Dominikę, no to, bo to była moja pierwsza i ostatnia dziewczyna. Mam nadzieję. <laughs> e, ale wracając.
No to, to od tamtego momentu już w ogóle nie, nie utrzymywałem prawie z nikim relacji. Chwilowo tam, wiecie, spotykaliśmy się na jedno, dwa spotkania, super rewelacja, idziemy, wiecie, super znajomi będą. Po czym po tygodniu mieliśmy takie, no spoko są ludzie, ale czy my mamy potrzebę spotykania się z ludźmi? I mieliśmy takie, że mamy, jesteśmy dla siebie, opowiadamy sobie o tym wszystkim, co nas w życiu spotyka, załóżmy te najważniejsze rzeczy, o których się gada może z przyjaciółmi, czy z kimś, nie wiem, nie miałem nigdy takiej relacji, mówię, więc nie wiem. Ech. No i, i po co mówić to drugi raz potem kumplowi, znajomemu, przyjacielowi, nie wiem jak wy to interpretujecie, każdy ma inne patrzenie na to. Więc miałem zawsze takie podejście, że po co mam to mówić dwa razy, żona tak samo, dlatego nie udawało jej się nigdy, znaczy miała psiapsiółki tam jakieś w, w szkole i no do teraz w sumie utrzymuję z nimi kontakt, ale nie taki stały. Mm. Taki wiecie, że raz na kilka miesięcy się odezwą do siebie i to tyle. Mm. No i ja tak samo miałem z, z kumplami zawsze, a potem ten kontakt się kompletnie odcinał, nie było w ogóle gadki o niczym. Ewentualnie jak ktoś coś chciał, to takie wiesz, na, na chwilę i to tyle. No. I wczoraj spotkałem się z kumplem tutaj, z okolicy, w Skierniewicach też mieszka. I właśnie tak pogadaliśmy o tym, tak szczerze. Pozdrawiam Seba, jak to oglądasz. I, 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 i. I co? A, i rozmawialiśmy też o tym, że ludzie jak się tyle czasu nie widzą, bo jak codziennie się z kimś widzicie, z takim ziomkiem, no to jesteście z nim na takiej relacji jak powiedzmy z żoną, tak? Że, że nie stresujecie się czymś, co powiedzieć, o czym pogadać i tak dalej. A ja, przy oka- ja przy, na przykład miałem tak, że jak się z kimś już miałem spotkać jeden na jeden, bo jak tam w jakiejś grupce, no to, to trochę inaczej to wyglądało w podstawówce czy coś, to się jechało na plac zabaw czy coś i tyle. Ale jak już starsi byliśmy, no to zauważyłem, że jest tak, że jak się spotykacie jeden na jeden, no to chyba każdy ma takiego stresa, powiedzmy, może każdy introwertyk, może nie, nie ekstrawertycy, bo oni mają wyjebane w to mocno. Nie myślą o tym, co powiedzą i tak dalej. Tylko najpierw działają, a potem e, myślą, kurde, co ja powiedziałem. <laughs> No, a, a ja mam tak, że najpierw trzeba przeanalizować, zanim się spotkam. Mm, dobra, to będzie taki temat do gadania, taki jeszcze, o tym jeszcze pogadam. I wiecie, żeby nie było przy, przypadkiem tej niezręcznej ciszy. To jest tak samo pewnie na randkach ludzie mają. I to, to chyba nie ma znaczenia, czy y, to jest spotkanie kumpelskie, czy, czy właśnie randka jakaś. Po prostu introwertycy, a może ja, a może, no nie wiem, tak przykładowo mówię introwertycy yy, na swoim przykładzie.
Mają tak, że jak się spotykają, muszą mieć zaplanowaną tą całą rozmowę, a raczej chociaż tematy. Yy, nieważne, że potem się spotykacie i tak jest w ogóle o czym innym gadka i jeszcze właśnie jak obmyślasz te tematy, planujesz, to się jeszcze bardziej stresujesz tym i, i nie ma o czym mówić i jest taka niezręczna cisza, powiedzmy. Ale to trzeba właśnie przełamać tym śmieszkiem, tą szczerością, bo najczęściej ludzie próbują coś na pokaz zrobić. Że no chcą pokazać, o jak to u mnie nie jest dobrze, fajnie i tak dalej. Ja teraz odkąd robię te vlogi, to nawet właśnie Seba zobaczył, że, że ja mam tak wyjebane jakoś w to wszystko, co o mnie ludzie pomyślą, a wcześniej to wszystko mnie stresowało, wiecie. Chodziłem tak, myślałem, że wszyscy na mnie w mieście patrzą i on mówi, że ma to samo. Ech. To jest takie, nie wiem, czy to jest trochę z narcyzmu coś, że większość osób chyba ma coś takiego, a może nie, że, że czujecie, że może to jest jakaś choroba, <laughs> nie mam pojęcia, ale no tak, że my się we dwójkę spotkaliśmy i ja i on to ma, no to dziwne by było, że nikt o tym nie mówi pewnie, ale myślicie, że jesteście pępkiem świata i że wszyscy na was patrzą i was oceniają. To jest takie... Słyszałem kiedyś, że to jest jakaś choroba, ale zaburzenie czy cokolwiek. Nie mam pojęcia, ale ja tak mam. Seba tak ma, mówi, że tak ma. I to jest, wydaje mi się, że normalne. Trzeba to po prostu przemóc. I teraz już mam to naprawdę totalnie w dupie, co sobie ktoś pomyśli o mnie. No bo jestem sobą w końcu, tak na tych vlogach pokazuję tylko prawdziwego siebie i nie udaję nikogo. Jak, jak ja miałbym tutaj udawać na tych vlogach i robić tak, jak to robi dużo vlogerów, że pokazują swoje życie tylko te najlepsze momenty, to ja bym się wykończył na tych vlogach. Nie chciałoby mi się tego robić kompletnie. Chodź. No więc myślę, że to by wyglądało tak. Dobra, jestem. Myślałem, że mi się pies rzuci na drugiego psa. Bo był bez smyczy, ale jest git. Eee, I co ja mówiłem? A, że wszyscy tak udają w tych vlogach. Znaczy nie wszyscy, no jest część po prostu ludzi, pokazują te najlepsze rzeczy, a nie pokazują tych, no, gorszych dni, załóżmy i tak dalej, a każdy je ma. Po prostu te stresy, smutki, nie wiem, czasami stany depresyjne powiedzmy, w cudzysłowie, bo każdy to inaczej inter- interpretuje. Eee, I co? A, i trzeba być po prostu sobą. Nie wiem, urwał mi się wątek trochę, <laughs> więc tak trochę zamieszałem się. Trzeba być sobą, nie udawać, pamiętajcie. I jak ktoś was nie akceptuje takim, jakim jesteście, to po prostu się z nim nie zadawajcie i tyle. Musicie być w stu procentach sobą. Pokazywać tak, jak jest. No, jak wrócę do wątku, może jak mi się przypomni, bo coś tam uciąłem ważnego chyba.
Nie wiem.
Chciałam powiedzieć, że zamówiłam sobie wczoraj e, sznurki takie do makramy e, i trochę mnie tak wzięło. Kiedyś robiłam takie zakładki e, z włóczki. Wykorzystałam takie włóczkę do takich, robiłam takich dzwoneczków fajnych, troczków e, na końcu zakładki, a teraz postanowiłam, że zamówię sobie mm, te sznurki do makramy i spróbuję zrobić takie zakładki makramowe, więc zobaczymy. E, zapisałam się na ten kurs ceramiki, mam go tam pod koniec lipca. Mm. I potem jeszcze... Co się stało? Zrobiłeś kupę. Dobrze, zmienimy zaraz pampersa. Pod koniec lipca i jeszcze potem w sierpniu e, tą glinę i, i teraz tą makramę. I tak mi się właśnie chce zrobić takich coś twórczych, artystycznych rzeczy. Więc y, działamy, działamy. E, tutaj naprzeciwko nas, naprzeciwko bloku otworzyli warzywniak. Chyba dzisiaj w ogóle było otwarcie, więc zaraz tam pójdziemy i zobaczymy, czy są ogórki małosolne, bo, bo lubimy ogórki, co nie? To są twoje chusteczki. Lubisz ogórki? Tak. Takie zielone, kwaśne są troszkę? Tak? Nie. Ale lubisz? Okej. A czemu wyciągasz chusteczki? Mieszko? Po co to robisz? Do czego będziesz korzystał? Co będziesz z tym robił? Co? <laughs> No kupę już zrobiłeś wcześniej, już ogarnęliśmy sprawę. Nie wiem, nie wiem, co będzie z tym robił. Ale przecież nie można mu wszystkiego zabraniać, prawda? Niech eksperymentuje, niech dotyka mokrą chusteczkę. E, ogólnie on ma uczulenie i niby te chusteczki mają e, w składzie tylko wodę. E, no i rzeczywiście tak jest, no bo w tym składzie jest praktycznie tylko woda, chociaż jeszcze mm, zobaczę ingredients. No aqua. Na pierwszym miejscu jest woda, więc, więc y, jakiś y, kwas cytrynowy? Co to znaczy? Sodium? Sodium? Benzonat? Co to jest w ogóle? No jakieś tam jakieś rzeczy dziwne też są, chociaż jest napisane, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent to woda, a jednak coś z tych, z tego jednego procenta go uczula i od samego początku, jak był małym takim bobasem, to jak przytarliśmy mu kiedyś buzię tą chusteczką, to od razu mu wychodziły plamki, więc e, no, do pupy może być, do niczego innego nie. Co zrobiłeś? Wyczyściłeś samochód, autobus, tak? Autobus był na myjni? Takiej ręcznej. No i tak mija nam dzień.
Ciepła czy zimna? Si czy brr? No, powiesz nam?
Dzień dobry. Leżę sobie.
O, ale ci się udało! Dawaj kolejnego bierz. Moi drodzy, wydarzenie. Kasior zabrał mnie na randkę. A raczej no, idziemy na tą randkę.
Niemożliwe.
Miesio wziął książki.
O, inteligent taki. Będzie czytał całe życie.
E, ja założyłam sukienkę. E, idziemy naokoło. <laughs> To już oznacza, że, <laughs> że się dzieje.
Zawsze skrótem.
E, no ale jest to wyjątkowe, dlatego, że... Co jest?
Chyba trąbisz.
Jest to wyjątkowe dlatego, że Kasior zaprosił mnie drugi raz w życiu na randkę.
Nie?
Pierwszy raz yy, na mojej urodziny, jak mieszkaliśmy jeszcze w Warszawie, yy, był zarezerwowany stolik w Tasty.
Tasty. No.
A to jest drugi raz. To znaczy, że coś przeskrobał i się przyznaje do winy.
Ja nic nie wiem. Bielu? <laughs>
Powiemy wam, że naprawdę chyba nam się udało przyjść na randkę, bo Mieszko sobie łazi tam i cały czas się sam bawi. A my już jesteśmy tutaj z piętnaście minut
I sobie gadamy.
i sobie gadamy.
No. Nie zawraca nam głowy.
<laughs> Idzie agent. I zamówiłam sobie drineczka, więc będzie wesolutko. Powiem tylko, że od... <laughs> Wesolut, tak będzie. Od, od ilu lat nie piłam? Dwóch i pół roku.
Czyli już nie będziesz karmiła Mieszka?
Od stycznia, od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku.
Czy będzie ładnie spał dzisiaj?
Pier... Nie, dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tu, tu. Cześć. Tato. Tato. Nie masz butów, wiem. Leć się bawić.
Najedzony?
Przejedzony. Za dużo.
No, mi trochę Miesio pomaga. Dominik się śmieje, że on nie wie, gdzie on ma brzuch.
Gdzie się jego brzuch kończy.
Wróciliśmy z randki i chcieliśmy się pożegnać. Wszystkie winy Kasiora zostały odpokutowane.
Pieniężnie?
Nie. Chociaż jeszcze powiedział, że zagra ze mną w kruki i w Sterwa, więc
Tak, dzisiaj planszówka i, i Don't Starve Together na PlayStation. Co, śrubkę masz?
mało się najadł tak dużo pizzy, że ma tak twardy brzuch. Nie wiemy, co to będzie. Misio, była dobra pizza? Pyszna? Tak, no. Więc my się, my się... Co?
My się co?
Jestem pijana.
No, żona piła drinka, mojito.
Pokazaliśmy.
A, pokazaliśmy. Ja piłem piwko.
Ym... Coś chciałam powiedzieć właśnie.
Co chciałaś powiedzieć?
No właśnie nie wiem, ale coś chciałam. A, to, że właśnie czasem warto nazywać jakieś rzeczy, wtedy stają się one ważniejsze.
No, że to jest randka, a nie wyjście na jedzenie. Na przykład. I wtedy o tym pamiętacie.
I doceniacie.
No. Powinnaś jeszcze odnieść się do tego, ale nie oglądałaś tego mojego porannego wywodu o, po, o znajomościach. O tym, że jesteśmy e, no, słabi w znajomości.
No nie.
Może coś chcesz dodać do tego? Tak bez, te, bez oglądania właśnie tego, co ja powiedziałem.
Konfrontacja będzie?
No.
Mm.
Co uważasz o naszym y, niepoznawaniu, jak to się mówi?
Uwa- uważam, że mamy bardzo duże chęci, że bardzo byśmy chcieli poznać takich e, ludzi, którzy, mm, no nie wiem, właśnie przyjechaliby do nas, czy my do nich, tak na luzie, o cześć, jesteśmy, chodźmy, zrobimy sobie razem wszyscy sałatkę, pizzę czy makarony, e, już w trakcie pijąc jednego drineczka albo piwko i już w pokoju się rozkłada talizman albo jakaś inna gierka, albo Dixit.
Albo Dixit, no. I w tle lecą szanty i se śpiewamy wszyscy karaoke.
E, Albo bierzemy, albo bierzemy pady i gramy w That's You i, i coś, coś w tym stylu, więc chęci mamy przeogromne, a potem jak dochodzi co do czego, bardzo w ogóle nie lubimy tego, jak zaplanujemy coś na przykład na za miesiąc.
No. Za miesiąc, no, no, no. Bo nam się odechciewa i tak.
Wtedy, wtedy to już nam się na pewno odechciewa, bo to takie jest w ogóle wyczekiwanie. Pierwszego dnia jak się umówiliśmy, mamy taki zapał, że bardzo, bardzo chcemy i potem tak z każdym dniem coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej.
No, coraz mniej, aż nam się nie chce i tak na siłę tak naprawdę jest to spotkanie. Dlatego najlepiej spontanicznie.
Albo jeszcze się odwołuje, albo coś.
Tak, ale najlepiej jest spontanicznie. Nagle ktoś przyjdzie i, i tyle.
Tak, w ogóle najbardziej właśnie chcielibyśmy takich znajomych, którzy wpadają i cześć, jesteśmy.
No.
I w ogóle, że oni nie mają problemu z tym, że u nas wisi pranie niepozbierane, albo że tam w kuchni jest y, właśnie pełny zlew.
Pełny jest zlew, no.
Po prostu tak, dobra, my też tak mamy, albo no tak totalnie na luzie.
No.
Bo my raczej jesteśmy tacy otwarci w takich rzeczach i nigdy nie robimy czegoś tak na pokaz i to nas strasznie wkurza, że o, musi gości, zaprosiliśmy gości, musimy posprzątać.
Jutro sąsiad przyjdzie do nas. <laughs>
<laughs> Ale no nie lubimy tego.
Co?
No, ale to no właśnie nie lubimy tego, że mm, trzeba przyszykować się. Musi być cały stół zastawiony i dopiero chodźcie.
No, no, tak. No tak jak to na wsiach jest najczęściej, że czy chcecie się pokazać, że czym więcej jedzenia postawicie na stole, albo wasi dziadkowie i babcie tak na pewno robili, że czym więcej jest jedzenia na stole, tym jest, pokazujecie się, że jesteście bardziej gościnni i bogaci.
Ewentualnie jak... Mm. No, ewentualnie jak nie mamy nic, to nie wiem, dzwonimy po pizzę albo coś i, i też jest spoko.
No.
Właśnie i też, że nikt od nas niczego nie będzie oczekiwał, że my tu przygotujemy po prostu.
Mhm.
Wiadomo, że też, nie wiem, ja lubię coś ugotować, czy zrobić takiego, żeby było fajnie, miło i ładnie, ale to tak bez presji, bez tego, że nie, no oni to są tacy, że mają posprzątane, więc my też musimy być posprzątane wszystko, nie?
No.
I tak jak nigdy nie mamy, załóżmy, nie wiem, umytych okien albo tam wypucowanych szyb przy Mieszku, tak, to nagle od tygodnia sprzątamy.
To nagle będziemy się stresować. O, dobra, trzeba umyć, tak, i od tygodnia jest przygotowywanie, bo ktoś przyjedzie.
No. I Mieszko chodzi w rękawiczkach, żeby tam niczego nie ubrudzić, nie?
<laughs> I pies jest w garażu mieszka, bo sierść roznosi.
No. No rzeczywistość, po prostu rzeczywistość taka totalnie.
<laughs>
Chyba jesteśmy bardzo neutralni ogólnie tak w życiu, więc... Neutralni? Nie, tacy naturalni, o.
Mnie wszyscy lubią.
A mnie raczej nie, bo wszyscy myślą, że jestem gburowata.
No. A ja udaję, że jestem miły.
A w rzeczywistości ja jestem lepsza niż Kasior.
<laughs> No. Ja jestem tym chujem.
Ale, ale to tak często jest, że to są te pozory. Że jak ja idę, to nie mam, nie mam takie, że o, cześć, hej, o, tylko raczej idę taka podkurwiona, żeby nikt się do mnie nie odzywał.
No.
No.
Nie patrzcie się na mnie i idźcie sobie najlepiej, no.
No, tak jest. I tak jak wczoraj powiedziałeś, że ja uważam się za lepszą od innych.
Tak mówiłem?
Tak mi wczoraj <laughs> powiedziałeś.
To nie wiem, nie, nie pamiętam. <laughs> No.
Nie, raczej, raczej tak nie mam. No. Ale też, ale nie lubię tak na szukać takich rozmów na, na siłę.
Ale możesz tak...
Żeby tak ze, ze wszystkimi pogadać i zagadać i w ogóle i o dupie Marynie porozmawiać.
Mm, lanie wody takie. Tak? Czy jeszcze jakoś to się nazywało?
No.
Gadka, szmatka.
Nie, no chyba to, no, no po prostu tam. Mieście się zabawił, więc możemy pogadać.
No. Tak, Miesie się bawi w pokoju śrubkami.
Hmm.
No, ale kończymy, bo już materiał będzie za długi, bo mam trochę tego.
O, leci.
O, już idzie do nas.
Wow, jest, jaka mina zafrasowana.
O, co się stało?
Co to za minka? Co się tam stało?
Co?
Usłyszałeś kogoś?
Dinozaur był?
Dinozaur był na klatce? O kurde. Myślę, że to sąsiedzi.
<laughs> No, pewnie tak.
Dobra, papa, misiu, pomachaj.
Zrób papa, kończymy.
Cześć, miły dzionek. Końcówka miła.
Końcówka miła. Środek też miły. <laughs> Papa.